Z wami witam, bo nie wiem, czy Kasia mnie będzie chciała dodać do vloga, czy nie, ale ja zaczynam pierwszy etap podróży, więc mówię szybko, cześć i kończę, bo może Kasia będzie chciała wstawki od potyrki jakieś. Mało ludzi na peronie, to się mogę nagrać. O, nie widać. Nie wiem, który tor, ale jedziemy zaraz do Kasi dalej i ten. Szczęśliwa, boję się, że za... chciałam nagrać zapowiedź, ale nie wyobrażam sobie nagrywać zapowiedzi, bo nie ma czasu. Bo nie wiem, jak zaraz mi coś przerwie i mnie nie będzie słychać. Kolejne w pociągu takie będzie jakaś meldunki minutowe. Ale się stresuję nagrywając.
No, przyjechała zguba. <laughs> Spóźniona trzy minuty.
Trzy minuty aż?
E, no, widziałam, że szesnaście było jakoś, czy siedemnaście, jak spojrzałam na zegarek.
A miało być trzynaście.
No właśnie. Także jesteśmy już obie i szykujemy się powoli do wyjazdu. Powiedziałam Zuzie, że będziemy koło szesnastej. Mm-mm, nie będziemy koło szesnastej. Na bank.
Ale Zuza się dowie to dopiero po fakcie filmu.
Nie, napiszemy Zuzie po prostu, nie, napiszemy Zuzie, jak będziemy wjeżdżać, że i zobaczymy na nawigacji i wtedy ten. Ale przybliżoną po prostu jej godzinę podałam, bo generalnie taki był zamysł, ale dzisiaj nie było też szum, bo Dawid też jechał na ryby, ale mamy osrane auto. Ciekawe, czy to teraz się stało. No, także pakujemy się do auta, jedziemy. Ja w ogóle jeszcze się śniadanie nie jadłam, bo dzisiaj sobie zrobiłam przerwę, żeby móc jeść wieczorem.
Aha, rozumiem.
Wrzucę. <laughs> No, więc e, muszę zjeść śniadanko.
Plecak biorę do przodu.
No, jedziemy do firmy na chwilę, także no, pozdrawiamy.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me.
Przyjechaliśmy do Zuzinki. Zuzia oczywiście gotuje już nam jedzonko, a ja robię, słuchajcie, ateciaki, bo oczywiście miałam za mało. Jechało się fajnie, dojeżdżało się, dojechałyśmy szczęśliwie i pokażę wam, jaką Zuzia ma fajną, fajne wieszaki na kwiatki.
Ale powiem ci, że się bałam, bo ja mówię, wyjdę na dziwaka, ja nie będę chciała jeść mięsa.
O, jestem pewna, że robiła je sama. I tamtą makramę pewnie też robiła, ale to chyba ja wam pokazywałam kiedyś już. A tu jest piękny kubek e, z warszawskiej syrenki z Starbucksa? Chyba, czy coś w tym stylu. Chyba Starbucksa. Dostałyśmy przepyszne jedzenie, ale nie wiem, jak do tego zabrać. Ale patrzcie, tu jest. To jest na pewno tofu. Tutaj są jakieś dziwne czarne fasolki. To są...
Koreańska czarna fasola.
Dobra. Ten, kto jest głodny teraz i to ogląda, to ma ból żołądka. Także smacznego. Tutaj też idą zdjęcia na Instagrama. <laughs>
Mów, co ty tam robisz, bo ja nie będę za ciebie mówiła, że ty pakujesz zestawy.
Coś jeszcze? Tak, te stemple będziemy pakować. A co? A ty nagrywasz?
No, nagrywam was.
Tak, pakujemy nowe nowości Scrapkate, czyli nowe warstwowe maski, moi drodzy. Też na A T C.
Ła, tam sypialnię widać w tle.
A za chwilę tutaj się walają nasze taciaki, które za chwileczkę operatorka kamery będzie mi tutaj robiła, bo coś się leni i kurde nie wiem co ona tutaj wala. Proszę bardzo. I moi drodzy, teraz jeszcze robimy próbę generalną tych masek, bo nie wiem, czy jedna przejdzie test, test
Tak, jest.
Jakości.
tak, jakości dokładnie. I teraz jeszcze musimy spakować stempelki, bo stempelki też są super zarąbiste. O, patrzcie, jaka piękna karta idzie. Dobra.
Tam wejście, bo tam już się ustawiła kolejka po paczki powitalne i zobaczymy. Mówię, dobra, żebym ja ten e, musiała gadać, bo się dziwnie czuję, jak ja gadam. Zamiast Kasi ja będę gwiazdą jej vloga. Ale no co zrobię, dziewczyny. Spróbuję wam nagrać, co tam się dzieje. O, bo tam dziewczyny też widzę nagrywają, to już wam obracam kamerkę. O, nagrałam nie to, co chciałam, zamiast to zatrzymałam. A ja wchodzę sobie na zlot i ten. I lecę, bo Kasia, mówię, Kasia prowadzi warsztat, więc nie nagrywa. Ja dzisiaj przyjęłam obowiązki kamerzysty. I tak lecimy, lecimy. Ła, przez tłum się przebijemy. Przepraszam. Proszę, proszę.
Ale do, ale do Łodzi jadę teraz.
I chyba będę musiała zamknąć, bo drzwi trzeba ciągnąć, a nie pchać. Słuchajcie, bo Kasia się nie przywitała, bo był przebieganie w domu, więc ja się witam w jej imieniu i zaraz do niej wejdziemy na warsztaty i pokażę wam, jak ona tam już działa sobie z dziewczynami. I zaczynamy vloga dzień drugi z Warszawy. Czekajcie, idziemy do Kasi, obróćmy się i zaraz obrócimy kamerę.
Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my
Skończyłyśmy nasz, e, nasze warsztaty, wyszliśmy się przewietrzyć, idziemy teraz na dużą salę, pokażę Wam, jak duża sala wygląda, rozdamy jeszcze ostatnie ateciaki. No i, i co potem robimy? Idziemy coś zjeść, mówisz, tak?
Że, że masz smaka na maka?
No właśnie nie wiem, kurna. Nie, nie, nie mogę smaka na maka.
Ty masz smaka na K F C, ale tu nie ma.
A no nie, no pewnie, pewnie jakiegoś cheeseburgera sobie przytulę.
Baziera w żabce.
Tu nie ma żabki.
Nikt tu nie ma żabki.
No nie ma tutaj.
Wszędzie, żabki są wszędzie.
Tak, ale tu patrzyliśmy, twój mąż już mi wczoraj obczajał i powiedział, że tutaj w okolicy nie ma, najbliżej będzie wam do Maka.
Jest McDonald's ja.
No.
No to u mnie w promieniu pięćset metrów są cztery żabki, a tu nie ma?
Właśnie, taka Warszawa, widzisz?
Kurde. A podobno ja mieszkam na Zadupiu.
Nieporozumienie. Następnym razem powiemy, jak będziecie robić zlot, to patrzcie, gdzie są żabki. <laughs> I tam robimy zlot. No, to pozdrawiamy. Natalka też pozdrawia.
O, i w końcu
Dziewczyny oglądają prace konkursowe i są urocze, po prostu muszę je nagrać. O ja, o ja. A tu W W. W W, która pachnie na trzy kilometry.
Kawą.
Teraz kawą.
Mówiłam, że to P K P.
Nie, dalej pachniesz.
To z P K P wypiera.
A tam mamy miejscówkę, tu też są jakieś, aha, bo tu jest ta wymianka. A tu ma Olga swoje, rozumiem, tak? Nie, to są też boksy na jakiś konkurs chyba.
Na wymianę są boksy.
Aha, okej. Dobra, my idziemy zaraz tam, pokażę wam.
A, bo ty robisz takie całe.
Chodzimy teraz na główną salę. <laughs> To fajnie, jak siedzą, jakby czekały na ten, no nie na pociąg wszystkie. Główna sala, faktycznie tu jest oddech, mają duży oddech. O, Craft Passion mamy z tej strony. Tutaj mamy, o jaka różowa tam ładna jest. Tu mamy Agaterię, Hobbyland, Scrap and Me, Craft and You. No, dużo się dzieje. A moje dziewczyny już zginą, a nie jesteś. Trzymaj się mnie. <laughs> Oczywiście nie mogło być vloga, gdyby nie było organizatorki, z którą się witamy serdecznie. Myśmy się już przywitały, ale teraz się witamy, wy się witacie. Proszę o organizatorkę. O, to moje tyciaki zostawiłam, Boże. Powiedz coś tam.
Ja zostawiała te
No cóż, zapraszam. Chociaż już właściwie połowa zlotu minęła, ale jak jeszcze, jeszcze jesteście, to zapraszam, jeszcze
Za rok, bo jakby co.
Ale to jest, tak, to jest annual, w sensie coroczne, więc wypatrujcie kolejnych, jeśli was tu dzisiaj nie było.
można. No i dzisiaj też można, ktoś z Warszawy jeszcze nie wie, nie widział albo okolice.
Ale to będzie na vlogu. Vlog będzie później. Musielibyśmy zrobić storkę. Poczekaj, zaraz zrobimy storkę. Także my pozdrawiamy tych, którzy oglądają vloga.
O, tu jest ładne zdjęcie.
<laughs> Dobrze, pa! Ten, ten vlog będzie bardzo mini, bo w sumie to ja nie wiem dlaczego, ale po prostu ja już chyba znam tak dużo ludzi i tyle tematów już mam do ogarnięcia, że ja nie pamiętam w ogóle, żeby dotknąć telefon. Aczkolwiek e, pokazałam wam, jak wygląda sala, troszkę to byliśmy, ja nawet nic nie nagrałam chyba na tych warsztatach nawet.
Nie, nie widziałam, ale Natalia ci trochę nagrywała.
Aha, no to Natalia nagrywała. Także yy, serdecznie zapraszamy na kolejny rok. Nie wiem, czy w tym roku jeszcze będzie, ale pewnie za rok będzie.
A my się żegnamy, idziemy, bo jesteśmy głodne jak siek i idziemy sobie kupić jeszcze ryż do sushi i później będziemy robić sushi, więc pokażę Wam nasze sushi, nasze rolki.
Będzie sushi. Nasze rolki.
Teraz idziemy y, kupić ryż.
Do sushi.
Pozdro sześćset. Wpadłyśmy jeszcze na chwilę do Pati. To jest po prostu taki szał. To się nazywa, nie? Szał twórczy. Tu nikt nie siedzi, zobaczcie, nikt. Jak kucają, to kucają i tworzą. Piękne. To jest ten e, e, Gryffindor i pod Slytherina trochę podchodzi.
Katarzyna stwierdziła, że nie chce nagrywać vloga, więc ja się witam z wami trzeciego dnia. E, nie będzie na mój kanał, ale będzie na czasie. Może będzie chciała coś sobie wybrać. Więc pozdro z pięknych klimatów wnętrzarskich.
A to jest pupilek. O, patrz, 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 wychodzi powoli.
Mhm.
To jest pupilek państwa Guaj.
Nie państwa Gułaj, tylko tego. Lilki i mój.
Przepraszam. Eszcze, jeszcze ten. A weź go tak bardziej tak w tą stronę.
Ja tu nie, ja tu nie mam, żadnych, ja tu nie mam żadnych zwierząt.
Nie, nie, właśnie w drugą. O. O, i czekamy, aż się obudzi, żeby sobie zrobić yy, na ręce ten krem, <laughs> maseczkę.
Maseczkę.
Jak ona się nazywa, bo znowu zapomniałam?
Arabella.
Arabella, o. O. Siemandero. Mm.
Nie chuchaj na nią.
<laughs> Ja nie chucham na nią, przecież mam chuch na dole. Czekam, aż się ten...
No to co za chucha?
Zobaczcie. Tak się myje ślimaczki. O, myjemy skorupkę.
Ona tutaj ma, teraz nie widać, ale tutaj ma dziurkę, którą oddycha. Więc w tym miejscu nie wolno jej na długo zamaczać.
Aha. Za długo.
To jest miejsce, które rośnie. Tutaj, tu.
To mięciutkie.
To mięciutkie, tego nie wolno dotykać.
Mhm.
O.
Ale jazda.
Ona lubi ciepłą wodę, więc w ciepłej wodzie ją wylejemy.
I często ją tak trzeba myć?
Można wziąć jeszcze, poczekaj, weźmiemy tą szczoteczkę.
Często ją tak trzeba myć w tym?
Nie, tyle ile ty chcesz tak naprawdę, bo ślimak, wiesz, w naturze to się nie potrzebuje myć, no nie?
Aha.
To tylko jest twoja kwestia, czy ty chcesz.
Żeby była czyściutka, czy nie?
Tak, tu trzeba uważać bardzo właśnie na ten płaszcz. O, tutaj ten wzrostowy.
Mhm.
Bo go bardzo łatwo zgnieść. O, widzisz, tutaj było takie miejsce. Widzisz tutaj?
Mhm. No.
To właśnie tutaj Lilka ją kiedyś tak, wiesz, ścisnęła w tym miejscu i zrobił się ślad, taka blizna.
Aha. Mhm.
Bo to nie jest to, że coś jej się stało strasznego, tylko no, ranę ma, ranę i bliznę.
Ale jaja. Także Eunika ma jeża, <clears throat> a Zuza ma ślimaka afrykańskiego.
Tak.
Oj, ten śluz leci do tego. Kurde, marnujemy taki dobry krem.
Archachatina marginata ovum się nazywa dokładnie.
Jezu.
Poczekaj, tu mam jeszcze trochę. Chodź, pokaż no.
O, bo jak ona ma chodzić nam po rękach, to żeby nie zostawiała nam ściółki. O, dobra.
No cześć.
O co, come on?
No cześć. A weź ją po-, połóż tu mi teraz. Ona rozłoży tą nogę, jak ma takie...
Tak, rozłoży, rozłoży. Tylko musi się najpierw, wiesz...
Trzymaj, trzymaj, żeby mi nie spadła.
Trzymam, trzymam.
Ale fajne, ale fajne to uczucie jest, Jezus.
<laughs>
Ona tak, co wy tu robicie? Co tu się dzieje?
O co, come on? Ktoś mnie obudził za wcześnie. Jakieś jedzonko będzie?
<laughs>
Gdzie jedzonko jakieś?
Weź tylko mi kamerę i ty to nagrywaj, a ja będę, żeby mi nie spadła, to ja będę sobie kontrolować to. Ja nie wierzę. Natalia, chodź zobacz. Ty, tu jest ta dziurka z lewej strony, to jest... Yy...
Nie, to tutaj na szyi to jest narząd yy, rozrodczy.
No. Rozrodczy? <gasps> A patrz, jak ona się rozkręca fajnie, jak ona kręci tą głową.
No, tak.
Słuchajcie, to jest super zwierzak. Bardzo mało <laughs> problemowy, nic im nie trzeba robić. O, a tam w środku jest taka szparka pomiędzy tą jej yy, ciałkiem, a tym, tym, widzisz tam?
No to to jest właśnie jej yy, buzia do oddychania, ta szparka właśnie.
Aha, dobra.
I ona też przez tą szparkę e, robi kupę i też przez tą szparkę składa jaja.
Jezu, jaki czad. <laughs> Ja. O, patrz, jak ona mnie ten. Ale jazda. Patrz, jak się przykleiła tu.
O, już tak, teraz cię będzie badać. Jak ona tak właśnie te swoje różki na dół, to znaczy, że bada, zaciekawiona jest.
Bada teren. Czyja to łapa?
Bada teren, no. To jest.
Słuchajcie, niesamowite to jest.
Co to jest?
<clears throat> Tu fajnie teraz widać, jak ona jest chudziutka tam z tyłu. Nie, z tej strony zobacz. Jak ona jest chudziutka i jak ona ciągnie ze sobą ten, ten.
No.
Zuza tu mówiła, słuchajcie, że ona, bo ja się pytałam właśnie Zuzy, jak to jest, że ona się nie boi, jak się ją na przykład tak głaszcze, się nie chowa. To Zuza mówiła, że energia, którą ona musi zużyć na to, żeby się schować, jest tak duża, że jej się po prostu nie opłaca, jak jej się nic prawdziwego nie dzieje. No jakbym teraz ją raz uścisnęła, to pewnie by tam musiała wejść, ale można sobie normalnie pogłaskać taką, zobaczcie.
Tak.
No, a potem sobie wmasować w rękę i mamy najdroższy krem świata już. <laughs>
Tak, dokładnie tak.
No i nadszedł czas wyjazdu. <laughs> Nie wiem, jak ten vlog będzie wyglądał. Ostatnimi czasy już, kurde, nie wiem, coś mi się z tym nagrywaniem stało. Także szykujemy się, wyjdziemy tymi pięknymi, z, y, tymi frencowymi drzwiami.
I
Torby gotowe. Pies nas przyszedł pożegnać. No i jedziemy. Chcemy dojechać na czternastą, żeby... Y, no teraz zdążyła na pociąg czternasta dwadzieścia. Także pozdro sześćset.
pozdro.
It's all the things you never show.
There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow.